Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj szóstego grudnia, kolejny dzień rekolekcji internetowych, pielgrzymkowych. Zapraszam do zastanawiania się dzisiaj nad postacią świętego Mikołaja. Mamy dzisiaj bardzo taki sympatyczny dzień, w którym obdarowujemy siebie, swoich przyjaciół, członków rodziny prezentami, podarunkami. Na pewno kojarzymy postać świętego Mikołaja, takiego przerośniętego krasnoludka z widoczną nadwagą. Ten wizerunek pojawił się w końcówce dziewiętnastego wieku, potem upowszechnił się za sprawą koncernu produkującego bardzo lubiane gazowane napoje z dużą ilością cukru. Niemniej jednak święty Mikołaj, ten prawdziwy, nie wyglądał w ten sposób. Nie ubierał się w czerwony kostium, czerwoną czapkę z białym pomponem. Dlatego dzisiaj odpowiedzmy na pytanie, kim był święty Mikołaj i czego on może nas dzisiaj nauczyć. O świętym Mikołaju nie powiemy zbyt wiele. Żył on bardzo dawno, na przełomie trzeciego i czwartego wieku. Był biskupem Miry, to jest obecnie obecna Turcja. Wiele legend, wiele takich opowieści związanych z jego życiem, między innymi taka, że uratował żołnierzy niewinnie oskarżonych tuż przed ich ścięciem. Dosłownie już kat czekał tylko, aby ściąć ich głowę i w ostatniej chwili święty Mikołaj zatrzymał srogi miecz, w ten sposób właśnie ratując życie tychże żołnierzy. Inna opowieść jest taka, że żeglarze modlili się za, do tego biskupa Mikołaja, aby ocalił ich rejs, aby nie utonęli. Wtedy pojawił się właśnie ten święty Mikołaj, uratował ich, potem zniknął. Święty Mikołaj na pewno był bardzo gorliwym wyznawcą Chrystusa, gorliwym biskupem, bronił wiernych przed herezją. Podobno miał nawet spoliczkować takiego właśnie pana, który się nazywał Ariusz, który właśnie głosił herezję. Ale biskupa Mikołaja, świętego biskupa Mikołaja, biskupa Miry, znamy najbardziej z jego życzliwości i dobroci. Z czego właśnie wynika ta, ta jego cecha, skąd o tym wiemy. Otóż jest właśnie taka opowieść, jak święty Mikołaj był jeszcze młodzieńcem, miał sąsiada. Ten sąsiad był osobą niewierzącą. Naśmiewał się, drwił z świętego Mikołaja, który właśnie już w młodości wierzył w Pana Boga i tę wiarę wyznawał.
Tak się stało, że ów sąsiad zbankrutował, nie miał za co żyć, nie miał z czego utrzymać swojej rodziny i nie miał też za co wyprawić wesela swoim trzem córkom. Więc ów sąsiad postanowił, że swoje trzy córki, zamiast wydawać za mąż, odda do domu publicznego, aby w ten sposób no, jakoś mogły zapracować, żeby mieli z czego się utrzymać. Serce Mikołaja nie mogło tego znieść. Postanowił, że pomoże właśnie tym trzem dziewczynom, aby one zachowały swoją cnotę, czystość. I w nocy przy, przychodził właśnie pod ich dom i przez okno wrzucał każdego dnia po jednym mieszku ze złotem. Inne też są przykłady takie tej opowieści, że wrzucał przez komin i te mieszki ze złotem wpadały w skarpetki, które suszyły się właśnie na kominku i stąd w niektórych krajach właśnie te podarunki wrzucane są w takie skarpety. Niemniej jednak właśnie w ten sposób po prostu przyszedł z pomocą tym trzem dziewczynom, aby one zachowały swoją czystość. Poruszony tą historią właśnie ten sąsiad, który no, chciał dowiedzieć się, kto jest jego dobroczyńcą, że pomimo tej złośliwości, jaką okazywał Mikołajowi, on przyszedł mu z pomocą. Ten sąsiad miał się nawrócić. Moi drodzy, tyle historia. Z tej historii pozostało jeszcze to, że kiedy widzimy obrazy świętego Mikołaja w kościołach, jest on przedstawiany jako biskup z mitrą, pastorałem i takim dodatkowym atrybutem są bardzo często trzy złote kulki, jako właśnie znak tego, tego daru, jaki złożył swojemu sąsiadowi Mikołaj. Czasami to nie kulki, a trzy mieszki ze złotem. Moi drodzy, czego nas uczy ta historia? Po pierwsze, wczucie się w taką potrzebę drugiej osoby, oczywiście, to jest bardzo jasne. Ale zobaczcie, jaki był motyw tej pomocy, jaką wyświadczył Mikołaj tym trzem dziewczynom. On chciał w ten sposób uchronić ich, uchronić je od grzechu. Pomyśl właśnie, co ty robisz, kiedy słyszysz, że ktoś popełnia jakiś grzech, że ktoś robi coś złego, żyje w niewłaściwy sposób, ma złe plany. Czy jesteś w stanie mu pomóc? Zrezygnować ze swojego na przykład jakiegoś dobra, pieniędzy, żeby przyjść komuś z pomocą? Czy może robisz coś innego, obgadujesz, komentujesz, jakoś oceniasz? Zobaczcie, że święty Mikołaj uczy nas tego, że zło należy zwyciężać dobrem. A także kiedy wpatrujemy się w postać Mikołaja, to możemy sobie przypomnieć słowa Pana Jezusa, że więcej jest radości w dawaniu, aniżeli w braniu.
Moi drodzy, myślę, że ta życzliwość, dobroć i umiejętność dzielenia się swoim jest taką zasadą, jedną z najważniejszych, jeżeli chodzi o pielgrzymkę. Bo zobaczcie, że gdyby nie dobroć i życzliwość wielu osób, pielgrzymka by się nie odbyła. I tym osobom też wypada dzisiaj podziękować. Ale także kiedy idziemy na pielgrzymim szlaku, to trudno sobie wyobrazić pielgrzymów, którzy nie dzieliliby się ze sobą tym, co mają po prostu. To jest coś fundamentalnego na pielgrzymce. Myślę, że warto dzisiaj sobie o tym po prostu przypomnieć. Trochę może za pielgrzymką zatęsknić, bo mam nadzieję, że na tym pielgrzymim szlaku no już w przyszłym roku się po prostu spotkamy. Moi drodzy, na koniec życzę Wam, abyście spotykali jak najwięcej osób, które będą dla Was życzliwe. Ale także życzę Wam tego, abyście Wy potrafili odkrywać, że więcej jest radości w dawaniu niż braniu. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, szczęść Boże.